Witam wszystkich w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić przepyszne carnitas tacos z mięsem robionym w szybkowarze. Również pokażę, jak zrobić oryginalną meksykańską salsę. Wszystko przepyszne i rozpływa się w ustach. Zapraszam do gotowania. Tak, zaczynamy od marynaty. Łyżeczka cukru. Jest brązowy cukier. Jak nie macie brązowego, zwykły cukier też będzie dobry. Oryginalne carnitas są robione, znaczy nie, nie tyle oryginalne, ale z, um, oglądałem przepisy na carnitas z, właśnie z tego, z, z łopatki, z meksykańskie, no to tam dodają coli. To też jest ciekawym pomysłem, natomiast no ja coli nie mam w tej chwili. Ale ten przepis jest sprawdzony i naprawdę przepyszne. To szarpana wieprzowina wychodzi. Taką dobrą łyżeczkę hiszpańskiej wędzonej papryki. Pół łyżeczki, albo nawet mniej troszkę, to jest chipotle chili. To jest właśnie takie meksykańskie chili wędzone. Tak, żeby dodać trochę takiego. Jest dosyć ostre, więc nie za dużo. Oczywiście każde inne chili też będzie dobre. Natomiast to dodaje takie ekstra smaku. Łyżeczka czosnku suszonego. Jeszcze taka troszkę więcej łyżeczka. Łyżeczka soli. I łyżeczka cebuli suszonej. Ja jeszcze dodam dużo cebuli takiej zwykłej, świeżej. Natomiast to, to jest do, jako przyprawa. O, taka dobra łyżeczka cebuli. Ja nie marynuję mięsa wcześniej. Po prostu robię od, od razu, bo to szybko warzę, to to wszystko później, zresztą jak ten yy, będę to mięs, mięso rozdzierał, to się wszystko ładnie wymiesza. Dobrze, i to jest właśnie przyprawą, którą za chwilę będzie, będę nacierał mięso. Teraz dodam oleju, tak żeby tą marynatę rozpuścić, żeby ona płynna była. Czy nie rozpuszczę w oleju, ale żeby ona zrobiła się z tego taka pasta.
O, super. Nie za gęsta i nie za... Wygląda dużo, ale tak naprawdę to jest większość, to są przyprawy, więc to nie jest, że jakbyśmy dali na przykład takiego delikata Knorra, czy jakieś inne przyprawy do mięsa, to tam większość to jest sól, więc, więc byłoby zbyt słone. Ja sobie muszę wziąć miskę. O, tak, żeby tutaj nic się nie zmarnowało. Taki ładny kawałek y, łopatki ze skórą. Ja lubię ze skórą, to po prostu ta skóra później ona jest tak miękka, wszystko dodaje smaku. Im tłuszcze mięso, tym lepsze. Oczywiście to już jak wolicie. Może być bez skóry, jeżeli nie lubicie ze skórą. I teraz to wszystko tutaj wetrę. To mięso. Później większość przejdzie do sosu oczywiście, ale ten sos też będę wykorzystywał. Pięknie wygląda. O, i super. To można odłożyć, zostawić w lodówce na jakieś pół godziny, ale ja nie mam czasu na to, więc od razu będę to mięso robił. Tylko jeszcze cebula. Cebulę najpierw podsmażam. To jest dosyć, no, dosyć ważne, bo jest duża różnica w smaku, jeżeli damy taką surową cebulę, a najpierw ją to ładnie zarumienimy. Ten, ten właśnie smak z tego przypalonego, nawet tutaj akurat w tym szybkowarze mam, mam nieprzy-, nieprzywierające się dno, natomiast jeżeli to jest metalowe, no to tak się ładnie potrafi przypalić trochę ta cebula. I teraz jak dodamy sosu, przepraszam, rosołu, ponieważ zazwyczaj gotuję na rosołu, na rosole, tylko rosole z kostki, bo tutaj mam też jeszcze jakieś dodatkowe przyprawy, ale oczywiście może być taki rosół domowy. To wtedy to wszystko z tego, to przypalone z, z dna szybkowaru przechodzi w, w sos. Tego rosołu jakieś dwieście mililitrów. No i dajemy mięsa. Akurat mam tutaj dosyć mały kawałek tego mięsa, ale i tak będę go robił jakieś godzinę dziesięć minut. Gdyby ten kawałek był większy, to wtedy godzina trzydzieści minut. Na jakim programie? No zazwyczaj jest program w takim szyb-, w szybkowarze mięso, stół, coś takiego, czy jakiś gulasz. Teraz tak, teraz zrobimy salsę. Salsę można oczywiście wszystkie warzywa pokroić, też zmielić na surowo, natomiast to jest taki dodatkowy smak. Jeżeli to warzywa najpierw przypieczemy na takiej patelni żeliwnej. Taka patelnia żeliwna tym się różni od zwykłej patelni, że dodaje tak jakby takiego grillowanego smaku do potrawy, do tych warzyw. Nie za dużo, ale żeby właśnie było takie przypalone, dosyć mocno. Cebula musi być w miarę mocno przypalona. I teraz to w mikserze. Oczywiście można pokroić, nie ma problemu. W mikserze i też dodałem chipotle chili. Ono nie jest obowiązkowe oczywiście, ale to chipotle da, no, dodaje dosyć dużo ostrości, delikatnie wędzonego smaku. No i ta salsa jest gotowa. Oczywiście, tak jak mówiłem, wszystkie warzywa można po prostu pokroić, pomidory, cebula, czosnek. Część cebuli, część czosnku dodaję surowe, część go przypiekam. Po półtorej godzinie, czy też godzinie dziesięciu minutach w moim przypadku, mięso rozpływa się w ustach, więc to nawet by nie można byłoby to kroić łyżką, ale przede wszystkim, jeżeli gotujemy w szybkowarze, no to, to, to ta para musi, jeżeli gotujemy mięso, ta para musi, nie, nie może być szybko uwolniona, dlatego że wtedy to temperatura gotowania, wrzenia podnosi się, przepraszam, spada i to woda w środku zaczyna wrzeć. No i zobaczcie, to kroić, jak mówiłem, za bardzo nie trzeba, ale ja sobie to, to mięso tak pociekam, posiekam. No i gotowe. Do tego jakiś sos. Ja robiłem guacamole, akurat już tutaj w tym wideo nie dodałem przy, przepisu na guacamole, jest dosyć prosty, bo to ma być limonka. A, i do tej salsy dodaję jeszcze, nie, nie pokazałem na wideo, do salsy dodaję limonkę. Może być cytryna, ale limonka yy, dodaje całkiem innego smaku. Tortilla może być z, normalnie z pszenicy, albo też z mąki, albo kuku-, z mąki kukurydzianej. Do tego odpowiednią ilość mięsa, salsa, jeszcze jakieś sosy, jak lubicie. Rewelacja. Polecam. Do zobaczenia.